Witam w kolejnym odcinku z serii Hitman Rozgrzeszenie. Tą misję mogę wam przysiąc, że postaram się zrobić no jak najciszej, ale na razie obejrzyjmy film.
Myślę, że musi pan to zobaczyć. Naprawdę musi pan to zobaczyć.
Co?
To prezent. Od starego znajomego. Nie ma go w siatce już od ładnych kilku lat. Kryptonim Ptasiek?
Daliśmy gościowi pseudoptasiek. Nic dziwnego, że wyleciał z siatki. Czterdzieści siedem. Niech mnie szlag. Dajcie ptakowi czego chce. Znaleźć czterdzieści siedem za wszelką cenę.
Okej.
Eee, nie są na sprzedaż, synku.
Są moje.
Pod warunkiem, że masz paragon.
Mogę je sobie po prostu wziąć.
Nie wyglądasz mi na złodzieja.
To nie będzie kradzież.
Słuchaj. Sprzedam ci, jeśli strzelasz lepiej od dziewczyny. Mm. Myślisz, że dasz jej radę?
To zależy od dziewczyny.
Mm.
O. Eni Oklej chowa się przy mojej Lili. Mm. Pokaż, co potrafisz.
Dobra. Więc w tej sytuacji może pomóc mi tylko Paweł Marzyński.
Ptasiek. Zabrał moje pistolety Silver Baller w ramach zapłaty za swoje usługi. Teraz je oddał. Z jakiegoś powodu wyciąga do mnie rękę. Mogę mu zaufać? A może jego lojalność jest po stronie korzystniejszych partnerów biznesowych? To bez znaczenia. Zanim ruszę w pościg za Lenem, odzyskam swoją broń. Zbyt długo musiałem sobie radzić bez niej.
Dobra. Zdobądź Silver Ballery. Moje Silver Ballery na centralnym miejscu wystawy sklepowej. Nie będzie łatwo je odzyskać. Wystawa jest zamknięta, a klienci uzbrojeni. Poza tym pewnie są przyjaciółmi właściciela. Część mnie chce po prostu wybić szybę i je zabrać. Ale zwracanie na siebie uwagi to ostatnia rzecz, jakiej potrzebuję. Ok. Ekwipunek mamy jak zwykle chujowy. Więc sobie je ukradnę jak się da. Na pewno się da. No wezmę je. Wybij tą szybę. Wybij tą szybę. Świrowałem.
Siema, jak leci?
Leci wariat, leci.
Dzięki, u mnie wszystko w porządku. A u ciebie?
Dobra, pomyślmy sobie.
Stary, potrzebuję pomocy. Czego ci potrzeba? No, nie mogę znaleźć amunicji do strzelby.
Tam mamy chyba teren zamknięty.
Powinna być z tyłu, razem z resztą.
Yy,
Patrzyłem ale jej nie znalazłem.
może warto było się tam dostać.
O, rano jeszcze była i wiem, że na zapleczu jej nie mamy.
Warto byłoby? Zobaczymy, czy warto byłoby.
E, pewnie ten wariat użył całą na...
Może i naprawdę warto tam się dostać. Tu jakieś bronie mamy. Zaraz sobie coś weźmiemy. O, przykładowo.
Cały zapas?
Jeden dzień? Tak. I przez cały dzień bluzgał.
Przykładowo weźmiemy sobie taką broń. Dobra. O, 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 o. Sabotuję. Jak to? Nie ma prądu?
No i chuj Jak się masz?
Przed chwilą był.
Wyrucham tę skrzyneczkę na cacy.
Dobra.
Tak jak wczoraj wyruchałem skrzyneczkę mojej żony, o!
On teraz chyba stamtąd sa- Nie, elegancko. Wymyśliłem plan. Tylko tutaj stoi ten pieniądz dalej, on mi chyba nie zagraża.
Ej, durniu, niezłe ciuchy.
Co tutaj mamy? Kij baseballowy. Kartę dostępu. Schowaj kij, chłopie. Zaraz, czy warto było się tu dostać? O wszystkim się zaraz dowiemy. Czy warto było? Obszar zagrożony, obszar zagrożony. O, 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 o. Rewolwer. Tam były jeszcze schody do góry chyba, nie? To wybiorę sobie opcję schody do góry. O ja. Tu jest strzelnica, o. Co ja na strzelnicę mam wejść? Tylko jak? Tutaj mamy coś. Tutaj już nic nie ma ciekawego?
Mhm. Nic ciekawego tutaj już nie ma. To znajdziemy coś innego ciekawego. Tutaj jest... Nie, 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 spacja zejdź. No, to teraz tutaj się pobawimy chyba na strzelnicy. Z tego, co mi się tak wydaje, skoro miałem tu wejść. To chyba się tu pobawimy. Dobra. Zrobię tą misję, że mnie nawet nie zauważą, coś mi się tak wydaje. Bo potem co ostatnio zrobiłem w sierocińcu, to aż sam się za głowę złapałem. Sobie pomyślałem, że zrobię... O, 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 o. Wejście do bunkra wymaga karty dostępu, a ja ją mam. Pomyślałem sobie, że zrobię jedną misję. Bo w każdej mojej misji praktycznie był jakiś mały błąd, który potem naprawiałem, nie? A w tym sierocińcu żem taką lipę odwalił, że postanowiłem, że teraz w ramach nadrobienia zrobię jedną misję, że mnie w ogóle nie zauważą, że nie będę musiał wczytywać ani nic. Nie chcę kija, chcę kanister. Chowaj wszystko. Otwórz. Dobra. Dobra, pójdźmy dalej. F jeden, coś nam pomoże teraz, Paweł? Czy nie pomoże nam? Czy dalej to samo? Dalej to samo.
Ptasiek.
Dobra. Ale to w ogóle fajne bronie są. W tym sklepie. Pozbieram sobie, pozbieram. O, Castle T R G. Snajpera! Co tutaj mamy? Co tutaj? Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? O nie, tędy chyba mi się nie uda przedostać jakoś tak niezauważenie. Dobra, ja sobie po prostu wrócę. I, z-, i pomyślę dalej. Tam były jeszcze na dole przecież drzwi, nie? Tak mi się wydawało. Może z tymi dolnymi drzwiami coś skminię. Zobaczymy. Zobaczymy. Tutaj coś mamy? Nic tutaj nie mamy. Nic tutaj nie mamy. Gdzie ja idę w ogóle? O, to są te drzwi. Z tymi drzwiami jakbym wyszedł, to bym mógł iść tam. To może tam coś będzie. Może tam będzie coś ciekawego, interesującego, co mnie zainteresuje. O, o. Ktoś tam siura. Dobra, już chyba skończył. Może to... Może ten te? E, e. Co jest? Dobra. Mamy... O! Przejść przez okno. Teren zagrożony. Co tutaj można robić?
O, o, safe, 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 safe. Otwórz safe. O kurwa. Weszedł. Poddaję się. Dobra, więc jak zwykle nie udało mi się zrobić misji, żeby nikt nie zauważył. Próbowałem. Nie, tego mi nie zarzucicie, że nie próbowałem. Ale jeden błąd kosztował mnie trochę. Yy, tutaj nie ma gdzie schować ciała, nie? Nie, w szafie jest, dobra, schowam. Chociaż tyle wam zrekompensuję, wam obiecałem, że zrobię to po cichutku. Ku, ku, ku. Jest tu coś? Nie ma nic. Zrobię to po cichutku, a tu jeden błąd się zdarzył i już nie będzie po cichutku. Więc się pozbędę chociaż ciała. Choć też zazwyczaj tego nie robię. Zazwyczaj rzucę i jak znajdą, to znajdą. Dobra. Chociaż w jakiś sposób wam to zrekompensowałem. Ja nic nie zamieniam. Wejdę tutaj, bo tutaj pewnie się da wejść. Czy to nie będzie dziwne, jak wyjdę z szybu wentylacyjnego? Zobaczymy. Czy tych ludzi to zdziwi. Nie, tych ludzi to wcale nie zdziwiło. Jestem w jakimś sklepie. To ten sklep. Tam Silver Blery, bary, pery, pery.
Uuu, taką broń powinno się pokazywać na ołtarzu.
Śliczność. Widzisz, jak odbija światło?
Dobra. Hmm.
No, takiej giwery zabiłem pierwszego królika.
Nie, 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 nie. Ja chcę ten.
Mniej więcej tak wyglądała.
Ultramaxa. Ja chcę Ultramaxa. O, o, mogę otworzyć. Otwórz gablotę. Łatwa misja, jeżeli tylko tyle miałem w niej zrobić. No to mamy Silver, Blery, Blary, Balary, Karany. I tutaj mogłem z nią strzelać, nie? To zobaczymy, postrzelam sobie. Eee, s, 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 s. Wow. dziesięć. Ona ma czterysta siedemdziesiąt jeden punktów. dziesięć. Wow. jeden. <laughs> Pianie, pianie.
Yy... Co? Czy to było strzał w dziesiątkę? Nie, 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 to jest porażka moje strzelanie. I pyk, dwudziestka.
Wiedziałam, że cię na to stać, kowboju.
Jasna cholera! Skąd on się urwał?
Dupy Maryny. Zamknij się strzelanie, użyj strzelania instynktowego. Wow. Pyk. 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 Dobra. Już.
Mamy tu prawdziwego rewolwerowca!
No. Wow. Elegancko. Aj, to było złe.
Idealnie!
Dziesiąteczka. Dla mistrza, dziesiąteczka. O, znowu instynkt.
Dycha!
Dobra. Pyk. Pyk. Oj, teraz będą złe strzały. Pyk. Już. O, nie było tak źle. E, dwudziestka.
Zdaje się, że mamy prawdziwego rekina, panowie!
Ile? dwieście czternaście punktów. Wow, za późno chyba. A, dziesiątkę nabiłem. Dobra, w ogóle czterdzieści sekund mi zostało.
Czy twoja filozofia życiowa zabrania ci strzelać do papierowych tarcz?
Wow, wow.
Co ty?
Jeden, ojej, nie mam instynktu.
Miłośnik drzew jesteś, czy co?
Ale by było punktów. Ale by było punktów. Byłoby punktów, a nie miałem instynktu.
W życiu nie widziałem gorszego strzelania. A poza tym, kiedy mój pies nadepnął na spluwę.
Dobra, nie pokonam jej. Cel niewykonany. Ale mam swoje silver balery, kalery. Więc mogę się udać do wyjścia.
Widziałem laskę robiącą coś takiego w meksykańskim barze. Wtedy mi...
A więc to by było na tyle z tej misji. Misja była prawie że zrobiona po cichutku. Zauważony zostałem raz. I użyłem ogłuszenia raz. Tylko w tym przypadku, jak zabierałem te kluczyki. Jeżeli oglądaliście, to wiecie. No ale cóż, no nie udało mi się tego zrobić po cichutku. No ale żegnam się z wami i zapraszam do kolejnych let's playów z Hitman Rozgrzeszenie.